Nie rób takich min. Słuchaj mnie uważnie. Tu jest lód. Widzicie? Tu jest lód. Tu jest lód. I wszędzie jest lód. Spróbuj mi tylko wybiec. Poczekaj. Ares, jak ja się przewrócę z tymi ptakami. Dzisiaj żaden pies nie wybiega. Stój, Ares, bo się ślizgam. Przewrócisz mnie. Czy ty, chłopie, widzisz, co tutaj jest? Siad. Siad. Zostań. Zostań. Idziemy po ptaki. Ja tu się na pewno przewrócę. Nie ruszasz się, żebym ja nie widziała, że ty biegniesz. Arciu, ja nie muszę ich nieść, ja mogę je pchać po tym lodzie. Ja naprawdę się boję, że się przewrócę. Babcia była w mieście rano. Czekaj, zobaczymy, czy to wypali. I jechała samochodem i mówi, że jest taka ślizgawica, że ledwo jechała. Samochód się ślizga, wszędzie jest taki lód. No ale co, musimy iść dzieci wyprowadzić do kurnika, żeby się pobawiły. Już dzisiaj nigdzie nie wychodzimy, bo ja się boję, że Ares sobie nogi połamie. Aresław, pokrywka mi odlatuje. Zobaczcie to. I zobaczcie. Czekajcie, muszę podejść bliżej. Ale dobra, to najpierw ja przeniosę, wam pokażę, jak wszystkie szyby wyglądają wszędzie. Nie mogę, Aresław, a to dalej pada. I zobaczcie, muszę je ciągnąć, bo normalnie ja tu za chwilę taką... Patrzcie na Aresława, jak się ślizga. Ja tu za chwilę taką piękną glebę zaliczę. Jak babcia ostatnio. Ostatnio takiego lodu nie było, a babcia się przewróciła. Ares, żebyś uważał, bo ty mi się połamiesz dzisiaj. Czekaj, bo ja takie tip-topy robię. Felusie sobie nogi połamią. Ja nie wiem, jak my z Felusiami przejdziemy, Aresław. Zobaczcie to, ja nie wiem w ogóle, czy drzwi otworzę. Zobaczcie na szybę. I tak samo wyglądają szyby w domu. I tu to jest wszędzie lodowisko. Także teraz wychodzimy z Aresem i później już nigdzie nie wychodzę. I pada deszcz znowu, widać? Nie widać. Tragedia, Aresław. A no i jeszcze wszystkie wycieraczki wyglądają tak. <laughs> Ja nie mogę, Aresław. Co tutaj się dzieje? Ten jak patrzy. No już się wypuszczam, jeszcze mi się rączka urwała od pudełka. Idźcie, dziecioki. Muszę światło zapalić, żeby było jaśniej. Wychodźcie, bo ja chcę iść po Felusie. Wszyscy macie razem biegać i do domu. Ja nigdzie dzisiaj nie wychodzę. Bo to strach dzisiaj. Kokusia nikogo nie bije. Najgrubsza kura we wsi. Ona waży tyle, co kokolina, a jest taka mała. Na drugim miejscu jest ta chyba. Ta, nie ta. Nie wiem, która już. Ta chyba jest na drugim miejscu.
Kokusia nie bijemy nikogo, bo ja chcę was tu zostawić. Pudełko nam trochę zamarzło już. Mi z nosa leci. One się cieszą. Dobra, żebyście teraz nie dali się pobić od Kokusi. Kokusia nikogo nie bije, bo ja muszę ubrać Felusię. Ja mam taki płaszczyk przeciwdeszczowy dla Felusi. Bo dzisiaj pada, to mam płaszczyk. Aresław, prawie zdeptałeś kurę. Ojeny! Dobra. Wszystkie uciekną, tylko ta czarna nie ucieknie, bo on jest nierozgarnięty. Dobra, chyba przez tą chwilę ich nie zadziobią. Dobra, idziemy po... Ej! Nie, no ja nie wiem, czy będę mogła ich wszystkich razem wziąć. Czy najpierw nie poczekać, aż te się wybiegają i potem wziąć Felusię. No tu widzę, że się wszyscy biją, Aresław. Gdzie jest ten jeden znowu? Tu... O matko, Koko! Nie rób tak. Nie skacz po nim, bo wy macie w ogóle te małe, jakie mają paznokcie ostre. Szpilki, a nie paznokcie mają, bo nie mają sobie gdzie ścierać. Kogut się wkurzył. Dobra, Koko. Bo cię za chwilę... Wiecie co? Wsadzę ją do tego pudełka może. No nie rób temu, bo ten jest najbiedniejszy! Tamte uciekną jeszcze. No tyle razy je widziała, ona dalej je bije. Kokusia, ty nie jesteś o zdrowych zmysłach. Ares cię nie weźmie na opka, wiesz? Dobra, to idziemy po Felusiów. Zachowywać się, Kokusia, bo cię w pudełku zamknę. Dobra, Kokusia mi uciekła z pudełka. Nie chciała być w więzieniu. Ares, ja bym cię zostawiła, ale chodź, bo ci Koko oczy wydziobie. Chodź. Koko nigdzie nie idzie. Ares, uważaj, uważaj, uważaj! No, już się poślizgnął. <laughs> Żebym ja się nie poślizgnęła. Dobra, daj, idziemy. Uważaj! Uważaj! Chłopie! Chłopie! Ja się boję iść tu normalnie. Ja nie wiem gdzie... Ares! Ares! Nie wiem, czy sobie coś nie zrobię. Chodź na chwilę. Ja widziałam, co zrobiłeś. Ares! No przestań, no to nie jest śmieszne, jak się połamiesz. Będziesz w gipsie cały, już nie będziesz startować z progu. Chodź po Felusiów. Te to się dopiero będą ślizgać na tych płetwach. No dzisiaj mamy, Ares, utrudnione warunki pracy.
Powoli, wiesz co, nie ma... Usiądź, siad, bo tam jest brudno od węgla. Feluś, idźcie z tego węgla. Dalej, w drugą stronę, w drugą, w drugą, w drugą. Tam, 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 tam. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uważajcie na... Ares, zostań, bo się połamiesz, Boże. Kaczki, uważajcie na siebie. Jeszcze z garnkiem muszę iść. Uwaga! Wszyscy! Wszyscy mają uważać. Dalej. Do kurnika. Fela. Ares. Ja wiem, że ja mam garnek, ale... O matko, nogi mi się ślizgają. Daleko nie mamy, chodźcie. Chodźcie, bo nie lubicie, jak się was na ręce bierze. Od razu krzyczycie. O nie. Ciężka sprawa. Czekajcie, chodźcie naokoło tutaj. Chodźcie po śniegu. Idziecie? O matko. O matko. O matko. Chodźcie szybko. O matko, o matko. Idź, Ares. <laughs> Jezu, ja nie wiem, o kogo tu się najbardziej martwię. Czekajcie, czekajcie. Damy radę. Damy radę. O nie. <laughs> Nie damy rady. Jeszcze parę metrów. 3 metry i będzie dobrze. Dawaj, Feluś. Ares już prawie jest. Zaraz spadnę i... Idziecie? I garnek mi się spadnie. Uwaga, uwaga. Garnek jedzie. O nie! O nie! O nie! O nie! Ale... Przepraszam, Felusie. Przepraszam, ale no nie lubicie być na rękę. Chodź, chodź tu. Nie mogę się odepchnąć. Utknęłam. Trzymam się Aresa. Stój, Felusia! Damy radę! Stój! Jest! Otworzyłam... Aaa! Spadam. Ares, uważaj. Dalej! Już prawie, już prawie. Pomogę wam. Idźcie, idźcie. Już prawie jesteśmy. Już prawie, Felusia. Już prawie. O matko, jadę, jadę znowu. Kokusia, cofaj się. Podejdźcie bliżej. Jeszcze, jeszcze. Co za pogoda. Ale dzisiaj będzie wypadków. Już widziałam jeden wypadek u nas. Tu już nie jest ślizgo. Idź, tu już możesz iść. Idź, Felu. Czekajcie, garnek. Pietruszka. Komu pietruszki? O matko, zapomniałam, że tu małe ptaki są, a ja sobie tak drzwi otwieram. O Boże, jak się zdyszałam, aż mi kręgosłup boli z tego spięcia się. Wyłaź z tego garka, bo to chcę wam przesypać.
Felusia, żyjesz? Nie połamałaś się? Łomatko. O, Felusia jakoś bardziej ma zimówki założone. Nawet zimówki by nic nie dały. Gdzie macie jakiś ten? Ja mam w tym wam położyć? Macie w tym. Ile jest ptaków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, wszystkie są, wszystkie szczęśliwe. Fajnie, że światło zapaliłam. Ja już nie idę naokoło, bo ja się tak zdyszałam. W ogóle telefon mi też zamarzł już. Ekran, nie wiem, czy kamera mi nie zamarzła. Tragedia. Aż się Felusia musieli napić ze stresu. Rozebrałam kaczki, bo Felusie ten płaszczyk coś nie pasuje, ale muszę im wodę zabrać, bo one za chwilę się będą bawić. Ja idę się poświęcić, Aresław, idę zapalić światło, żeby tu coś było widać. Ty siadasz na progu, żeby cię kokusia nie zjadła. Koka nie, nigdzie nie wychodzisz. Siad i zostań. Zostań, ja idę sama. No to jest za duże ryzyko, żebyś ty szedł ze mną. Nie ruszaj się. Ja idę te światło zapalić. Tu nawet nie ma się czego złapać, bo ściany są śliskie. To też jest lód. Tu wszędzie jest... Ares! No dobra. Ale idź tylko po tym, dobra? Ares! No ciekawe, co teraz Nie, nie mam słów do ciebie, idź. To jest niby śnieg, ale ten śnieg jest oblodzony. Ja nie wiem, czy tutaj coś widać. Ja widzę mgłę. Nie wiem, czy mi aparat nie zaparował. Zgadnijcie, kto dzisiaj w ogóle nie będzie biegał. Te oto cztery koniki. Jaka ty ładna jesteś, jak tak sobie patrzysz. No, ładna jesteś. Spaliłam światło. Ja chyba wejdę od tej strony, żeby nie chodzić tam już więcej. Ja wszystko widzę! Ja patrzę, czy tutaj nikt nikogo nie bije. Ci Mary zobaczyć, ile jest stopni. Jestem! O matko, jeszcze przez słomę nie mogę wejść. Właź, Aresław. Dobra. Jestem! Ptaszki. Ale te małe jak odżyły. Przez to, że one są takie grube, one naprawdę mają dużo tłuszczu, to im jest ciepło teraz. Bo ten pierwszy raz, który wyszły, to one załamane były, zimno im było, ale jeszcze piór nie miały wszystkich. A teraz mają pióra, jeszcze są grube do tego. Ta tylko chodzi i ich bije. Nie macie pojęcia, jak bardzo bym chciała, żeby te ptaki już się wyprowadziły, bo to są za duże ptaki, żeby były w domu. Ta klatka jest dla nich za mała, bo one chcą latać, one chcą broić. I skaczą po tej klatce, kurzą, bo to wiecie, one gubią pióra, plus kurz produkują i całe jedzenie wytrzepują z klatki. Więc jest... Ares, uważaj na kokusie! Kokusia, widziałam! Widziałam, chciałaś go w oczy dziobnąć.
No także to są za duże już kury, żeby w domu trzymać, a za małe, żeby tutaj je trzymać, bo jest za zimno. Ja patrzyłam, niby w dzień mają być takie normalne temperatury, no ale w nocy minus 10, minus 12 cały czas. Raczej się nic nie zmieni w najbliższym czasie, chociaż nie wiem. Za 2 tygodnie klują się brahmy. Koko, bo źle ucelujesz i naprawdę dostanie w oko. Ares, nie odwracaj się. Idź, idź, Kokusia, od niego, idź. Idź mu ogon czyść. No. <laughs> Także ja bym chciała, żeby było tak, że kaczki już wylecą tutaj. Bo zobaczcie, one już z przodu mają pióra, nie? One tylko jeszcze tyłu nie mają. A z przodu już tam mają dosyć szczelnie. Tylko jeszcze te plecki. No to 2 tygodnie mają i by za 2 tygodnie wyleciały już tutaj, to im by było ciepło, bo one też są dosyć grubiutkie. Więc one żeby wytrzymały. Te bym dała do kantorka, to babcia by po nich sprzątała. No a wtedy mi się wyklują brahmy i potem jeszcze babcia nioski, nie? Zamówiła, to będę dużo miała tych kur. A ja nie mam w ogóle tyle miejsca w łazience, żeby wszystkie ogarniać. Tych to już mam dosyć, naprawdę. One patrzą tylko, żeby broić. Co ty, Aresław, myślisz o tym wszystkim? Kaczki tutaj, a tamte do kantorka? A ty będziesz znowu kropeczki wychowywać i znowu odpocząć. Ja w ogóle nie będę miała żadnej przerwy między tymi ptakami. Znowu nie będę mogła spać w nocy, bo się będę bała, że lampa grzewcza spadnie na podkład albo na słomę i jak się bawią wszystkie. Będę się bała, że podpali się wszystko. Ja wtedy co chwilę w nocy patrzę, czy się nic nie dzieje. Także Aresław, żadnej przerwy. A potem babcia mówi, że jeszcze w kwietniu jajka załatwiła, nie? Znowu od tych rasowych. Także nie wyjdę z tych dzieciaków i z tych pampersów. Aresław, ty już nie doliczysz się w ogóle, ile ty ich masz. Już sama rachubę stracę. A się cieszą wszyscy. Nie wiem, na ile bym mogła je zostawić, bo ja bym zostawiła wszystkich na godzinę i bym poszła, ale patrzcie, tu na przykład kaczki biją te małe, Koko bije te małe. <laughs> I ten nieogarnięty tam chodzi i piszczy. Pewnie chce na ręce. Chodź, mały. Ja się najbardziej o niego boję, że on tutaj zginie. Bo te są takie bystre, one uciekną. Kogut! Jak ty fajnie stoisz. Masz nogi w literę V. Koko! Widzicie, dzieciaki, taki paskudny dzień nam się dzisiaj trafił. Śliski dzień. Ares, ty naprawdę chcesz chyba oko stracić. Że tak do niej podchodzisz. Wiesz co, Arciu, ja myślę? Zrobimy tak, ja je tu zostawię. Tak na pół godziny. Nie powinni się chyba pozabijać. Ciebie odstawię, bo ty trochę cię za bardzo nosi. Jak widzisz kury i kaczki i ci się łapy ślizgają. Więc lepiej, żebyś był w domu, jak będę je z powrotem zanosić.
Co wy na to, kury? Zostajecie? Wyglądają na razie dobrze. Ale nie jest tu za ciepło, jest chyba 1 albo 2 stopnie, więc tu nie jest ciepło. Ta na przykład już siedzi tak, spuszczona. Nie, ale i tak muszę Aresa odstawić, bo ja nie mogę z nim zanieść tego wszystkiego. Dobra, zwijam krzesło. Bierzemy Ares kurteczki, Felusie przejdą tyle bez kurteczek. My wychodzimy tędy. Ty idziesz, Aresław, do domu, bo ja naprawdę się boję, że ty się mi połamiesz. Dzisiaj jest idealny dzień na rower, Ares. To byśmy dopiero się zabili, co? Na tym rowerze. Dobra, zostawiam was. Tam walczyć dzielnie o swoje życie. Wrócę za pół godziny po kury, a za godzinę po kaczki. Chodź, Arciu. To papa, bądźcie twardzi. Nie mogę drzwi nawet otworzyć do końca. Ja współczuję babci, jak ona dzisiaj samochodem jechała. Nie wiem, chyba się popłakała i wysiadła z tego samochodu i poszła na pieszo. I bym wróciła po ten samochód, jakby to wszystko już stopniało. Nie po lodzie, idź po śniegu, tak? Nie wyjdziesz już dzisiaj nigdzie. Naprawdę. Ja już dzisiaj nigdzie z tobą nie idę. Tylko na siusiu do ogrodu i będziesz musiał to jakoś przeżyć. Konie to by się tu <laughs> połamały dopiero. One się przewracały, jak prawie nie było ślizgo. Matko, Ares, tu nie ma kawałka drogi, żeby normalnie przejść. Dobra, weź Ares. Zrób papa. Dobra. I uważaj, bo płytki są najbardziej ślizgie. Żebyś sobie kolan nie połamał. Powolutku, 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 powolutku.